Kołem i wybrać jedną z nich. Życzymy szczęścia. Koło poszło w ruch i zaraz zobaczymy, co wylosujesz. Dobrze, koperta przygotowana. W takim razie teraz zobaczmy, z jakiej kategorii pochodzi dla ciebie hasło finałowe. Będzie to cytat. A nie przerażaj się. Spokojnie, bo wiesz, to tak na razie może wyglądać, że jest dużo tych liter. Czasami nawet i lepiej. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Podaję ci teraz nasz stały zestaw. 5 spółgłosek, jedną samogłoskę. R, S, T, L, N oraz E. Zobaczmy. No nie za dobrze. Ale bywało jeszcze gorzej i wygrywali nasi uczestnicy. Poproszę 3 spółgłoski i jedną samogłoskę. Jak podasz dobre litery, to się pewnie wszystko zmieni.
W, Z, K i A.
Sprawdźmy. A jeszcze mogło trochę więcej się odsłonić. No ale trzeba walczyć. Próbuj. Cytat, 10 sekund, czas start. Coś tutaj 2, 1, jakieś takie rzeczy. To próbujemy to rozwiązać, czy nic ci nie przychodzi?
Nie wiem, nic mi nie przychodzi do głowy. Duży, drugi, mały.
Dobra, zobaczmy. Tak. Tańcowały dwa Michały, jeden duży, drugi mały. Prosty cytat, ale rzeczywiście trzeba byłoby na to wpaść. Ciężko było z tymi literami, mimo tego, że naprawdę trochę się udało ich odsłonić. To tutaj zrobiłoby całą robotę.
Otwieramy?
Tak, no zobaczmy, co jest.
Musimy. A w kopercie jest 15 tysięcy złotych.